Kolędy i harcerskie piosenki, gry, zabawy i pląsy. Tak wyglądała wigilia u wieluńskich harcerzy. Świąteczne spotkanie z udziałem rodziców, druhów, sponsorów i przyjaciół harcerstwa odbyło się po raz pierwszy od czasu odrodzenia ruchu skautowego w naszym mieście. Obecni byli też zaprzyjaźnieni z harcerzami członkowie Stowarzyszenia Bataliony Obrony Narodowej.
Witam serdecznie, powiem inaczej po harcersku, czuwaj! Bardzo miło mi widzieć tak duże i liczne grono. Dziękuję wszystkim przybyłym gościom, rodzicom, harcerzom. Naprawdę niesamowite to jest, jak w ciągu roku się u nas zmieniło harcerstwo na poziomie Wielunia. Bardzo chciałbym podziękować rzemieślnikom na czele z panem Wacławem Witkowskim. On był w pewnym momencie motorem napędowym tutaj dla naszego harcerstwa. Jedna z naszych drużyn wieluńskich, czwarta wieluńska drużyna, właśnie działa tutaj przy cechu. Naprawdę rzemieślnicy nam bardzo pomagają. Oczywiście liczymy na jeszcze więcej pomocy.
Wieczerza w sali cechu rzemiosł była okazją do pochwalenia się dotychczasowymi osiągnięciami harcerstwa w Wieluniu. Przekazano także betlejemskie światełko pokoju, które przywędrowało do Polski od skautów ze Słowacji. Przypomnijmy, że drużyny z Wielunia należą do hufca ZHP w Łasku.
Mnie w zasadzie w harcerstwie podoba się najbardziej to, że poznaję nowych ludzi, mogę się wiele nauczyć i większość rzeczy, których się nauczyłem w harcerstwie, to są rzeczy, które na pewno przydadzą mi się w dalszym życiu. No, może nie zarządzanie ludźmi, ale prowadzenie pewnej grupy osób i pomaganie im w osiąganiu określonego celu, tak samo dążenie do niego w określony sposób.
Po oficjalnej części uroczystości nadszedł czas na harcerskie gry i pląsy. Dorośli chętnie włączyli się do zabawy.
W 2009 rozpoczęłam pierwsze rozmowy z druhem, komendantem w Łasku. Najpierw wstępnie rozmawiałam z naszymi byłymi kolegami, którzy byli już w tym czasie instruktorami w komendzie Chorągwi i skierowali mnie do druha Edwarda Kondratuka do komendy Łaskiej, gdyż Łask przejął harcerstwo z Wielunia. Pierwszą informację, którą uzyskałam, to to, że to się nie powiedzie w Wieluniu, że Wieluń nie jest gotowy, że nie mamy po prostu co zbierać, bo gdyby byli ludzie chętni, już na pewno to harcerstwo było dorosłe. Jednak dzięki wysiłkom rodziców, którzy w tym czasie chodzili z moim synem do klasy, mamusią, udało nam się doprowadzić do końca. Druh komendant przyjechał, spotkał się z nami, zobaczył, że jesteśmy przygotowani na to, żeby móc poprowadzić drużynę.
Na szerszą relację zapraszamy do tematu tygodnia.